O, obejrzyjmy sobie tego.
Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym filmu porozmawiamy sobie o kolejnej arcyciekawej porcji shortsów, reelsów i innych krótkich formatów filmowych, które w zdecydowanej większości wysyłacie mi wy, moi widzowie, z prośbą o reakcję czy też komentarz.
Bubę.
Ale najpierw ogłoszenia parafialne. Bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejną porcję Veno Newsów, które ukazały się wczoraj na moim drugim kanale Veno TV. Omawiany jest tam m.in. pojaw wtyka amerykańskiego, odkrycie nowego gatunku komara w Polsce, czy narodziny czterech małych tygrysiątek we wrocławskim ogrodzie zoologicznym. Ponadto chciałbym Was bardzo
Musimy Venomusa częściej poglądać. Już się chwaliłem, ale to jest mój ziomek z mojego miasta, z Bełchatowa.
serdecznie zaprosić na dwie kolejne zooegzotyki, które odbędą się 24 listopada w Łodzi oraz 1 grudnia w Warszawie.
Bardzo w porządku chłop w ogóle.
Ja na obu wydarzeniach będę przez cały czas, także jak ktoś ma ochotę podejść, pogadać czy zbić pionę, to nie ma najmniejszego problemu. Linki do obu wydarzeń zostawiam Wam w opisie filmu, a teraz seans. Na początek coś dla arachnofobów.
Ale jakie bydle wielkie.
No tak, to jest zdecydowanie film dla arachnofobów i jest na nim przedstawiony oczywiście
Litr musztardy to 1,3 kg. To oblicz, ile by kosztowało, jak 2,80 kosztuje i 175 gram. Maciej, masz zadanie.
ptasznik. Nie taki jak ten, ale najprawdopodobniej z rodzaju Pamphobeteus. A morał z tego krótkiego filmu jest taki, że takie duże ptaszniki są bardzo silne. One mają mnóstwo siły, co w połączeniu z przyczepnością ich odnóży krocznych daje właśnie taki efekt. To znaczy bez problemu one mogą przemieścić się pod jakimkolwiek plastikowym czy nawet szklanym pudełkiem w przypadku dużych osobników. No i nie wystarczy po prostu nakryć takiego pająka, tylko trzeba go troszeczkę bardziej, nazwijmy to, przytrzymać, żeby nie uciekł. Ty spełniłeś swoje zadanie, chodź. Piotruś, no, nie pajacuj.
Piotruś?
Drugi film też z pająkami.
No spierdolił, no.
Jak to pierwszy raz zobaczyłem, to troszkę się uśmiałem i miałem też takie lekkie wzdrygnięcie. Otóż pająk przedstawiony na tej ucieczkowej scenie jest to Monocentropus balfouri, czyli endemiczny pająk
Ale popierdolone są te pająki. Wyglądają jak te... Jak się nazywają te małpy takie dziwne właśnie? Szympansy to są właśnie? Ta małpa taka, Boże. Jak się nazywa ta małpa z takim dziwnym ryjem? Gatunki małp. One są takie kurwa wielkie, duże. Orangutan! Tak. Dokładnie. Orangutan. Pato. Propan butan. No kurwa, orangutan.
dla Sokotry, który również jest ptasznikiem. I te pająki, jako że pochodzą z Sokotry, czyli to jest bardzo blisko Afryki, ale jednak w Azji, to one są raczej silnie jadowite i o tych pająkach krążą różne straszne historie. Jedna z tych historii jest taka, że swoim ugryzieniem mogą one powalić słonia, czy tam nosorożca. W każdym razie, no, jad mają silny, ja akurat tego pająka nie mam u siebie w hodowli, I co ciekawe, są to jedne z naprawdę niewielu pająków, które z sukcesem można trzymać w grupie. I to w takiej ogromnej grupie. Jest dużo filmów na YouTubie, które pokazują właśnie grupówkę Monocentropus balfouri.
Kurwa, jak to można palucha wsadzać?
I przyznam szczerze, trochę mnie kusi taka grupowa, no zobaczymy. To są dalsze plany. Lecimy dalej. Aha, tutaj pani widzę. <laughs>
Kątnik, noż nie, znowu on.
Tak, próbowała zabić pająka. I to jest, słuchajcie, fantastyczne nagranie, bo tak się ciekawie złożyło, że ten akurat pająk pobiegł w stronę obiektywu. Co to jest za pająk? Najprawdopodobniej, przynajmniej tak wnioskuję z tego oto filmu, jest to pająk z rodziny Sparassidae, czyli spachaczowatych, które to są takimi tropikalnymi pająkami domowymi. To są coś jak nasze kątniki, tylko w azjatyckim wydaniu, bo te pająki w większości występują w Azji, Oceanii i Australii. I właśnie między innymi w Australii one są takie, powiedziałbym, semisynantropijne. To znaczy bardzo często wchodzą ludziom do domów, tak jak nasze kątniki, czy też inne pająki.
Ej, zestrał się.
I jak miałbym strzelać, to jest to rodzaj heteropoda albo jakiś blisko z nim spokrewniony.
Ile litrów nalewamy?
Co tam mamy dalej?
Z 65.
Ach, tak. To też jest stricte dla arachnofobów. Ten film przedstawia bardzo ciekawe zachowanie pewnych pajęczaków, które jednakowoż pająkami nie są. Te kulki z takimi cieniutkimi nogami, które z angielska nazywane są daddy long legs, to są kosarze. O
Właśnie kiedyś był taki film, jak babka sobie to kurwa do ust chyba wkładała te kosarze.
kosarzach nagrywałem kiedyś cały osobny odcinek. Są to niejadowite pajęczaki, które w Polsce również występują i z rzadka zdarza się nam znaleźć taką grupę również w naszym kraju. I ktoś spyta, po co te obrzydlistwa się tak gromadzą, to raz, oraz czy takie złapanie grupy kosarzy czymś grozi. No to odpowiedź na drugie pytanie, czyli czy złapanie czymś grozi? Nie, absolutnie nie. Kosarze praktycznie nie są w stanie nas ugryźć, nie są w stanie nam wpuścić żadnego jadu, nic nie są w stanie zrobić, one są bardzo delikatne. A odpowiedź na pytanie pierwsze, czyli po co one to robią? Szczerze nie wiem. Prawdopodobnie jeżeli nadchodzi chłodniejsza pora roku, tak jak w Polsce teraz nadchodzi zima, to kosarze gromadzą się w takie oto społeczności, żeby przezimować.
Ale patrzcie, ile tego jest!
I to jest jedna z moich teorii.
To jest cieplej, nie?
Innych teorii nie mam. Następnie.
Ale głupi ryj.
Ach, no tak, to jest stwór. Moi drodzy, to co widzicie na filmie jest to, jakby to powiedzieć, owad prostoskrzydły. Wydaje mi się, że to jest najbardziej trafne określenie tego, co widzicie. Nie chcę nadużywać tutaj słowa pasikonik, mimo że też podejrzewam, można by tak trochę nazwać tego owada pasikonikiem. Natomiast co do gatunku, jest to najprawdopodobniej Lesina ensifera i co fajne, ich wygląd idealnie oddaje ich potoczna angielska nazwa, czyli Dragon Head Katydid, czyli w wolnym tłumaczeniu pasikonik smoczogłowy. One faktycznie mają bardzo
Chyba wodogłowy, ty, bez żartów. Jak smok, to on nie wygląda.
rozbudowaną głowę, bardzo silne żuwaczki, potrafią tymi żuwaczkami ugryźć, I są dostępne w hodowli. Co prawda tych pasikoników z rodzaju Lesina nigdy w hodowli nie widziałem, ale jest jeszcze jeden bliźniaczo podobny rodzaj, czyli Cosmoderus, które to kiedyś były dostępne i co jakiś czas pojawiają się oferty właśnie na te niesamowite stworki, tylko właśnie z nimi trzeba uważać, bo są drapieżne, bo gryzą i potrafią no naprawdę do krwi się dogryźć, więc tutaj na paluszki trzeba uważać. Ale jest kosmita straszny, nie?
Brzydala, nie kosmita.
Następny film, ach tak, Insect House, Adrian Kozakiewicz, to jest podejrzewam jego film, tak. Świetne. Te formaty w ogóle bardzo fajnie się roznoszą, ponieważ pokazują różnicę pomiędzy małymi a dużymi ptasznikami. Trochę tego nabrał i teraz, moi drodzy, po kolei na żywo postaram się powiedzieć wam, co to są za pająki, czyli lecimy.
Tak jest.
Na początek Poecilotheria regalis, pająk z Azji, potem Brachypelma hamori, potem Monocentropus balfouri, ten, który był bohaterem poprzedniego jednego filmu.
180 175 gram.
Co dalej? Caribena versicolor, potem Poecilotheria metallica, potem...
Jak pojebane jest to, że on każdy ten gatunek z łaciny kojarzy, nie?
Wiem, co to jest. To jest Dolichothele diamantinensis. To jest taki piękny niebieski pajączek z Ameryki Południowej z pomarańczową nasadką odwłoka.
The fuck? Dolichatelema.
Przecudo. Nigdy go nie miałem, ale zawsze chciałem mieć. Tutaj mamy Hysterocrates gigas. To jest jeden z największych pająków Afryki, a ja szykuję dla was film o największym pająku Afryki, którego w sumie mam tutaj, bo leży na stole, ale jeszcze go wam nie pokażę. Natomiast
Boże, był ten gigant. On się chyba nawet nazywa gigant. Pająk gigant. Jak on się nazywa dokładnie? Pająk gigant.
jest większy niż ten. Co tam dalej? To jest Chilobrachys fimbriatus, bardzo silnie jadowity, no silnie jadowity pająk z Azji.
Theraphosa blondi? Tak jest. Ptasznik Goliat. Tak jest.
Co tu dalej? Brachypelma emilia, najmniejsza z rodzaju Brachypelma, bardzo ładna, kiedyś miałem samiczkę, ale już nie mam. Także jak sami widzicie, cały przekrój ptaszników został pokazany, jak są małe i jak są
Cena na musztardę, liczę całe słoiki. 1352 zł i zostanie 15% w jednym słoiku. Okej. <laughs> No i pasuje. <laughs> To tyle kosztuje kąpiel w musztardzie. 1352 zł i 40 groszy.
duże. W sumie wrzucam to po to, żebyście wiedzieli, jakie tam pająki są i to jest taki cel.
Okej, Kapitaku.
Moc skrzydeł trzmiela, moi drodzy, to jest kosmos, nie? Ten film ukazuje, że no trzmiele faktycznie mają trochę odrzutu. Tutaj na posadzce, która ma jakiś pył na sobie, widać, że faktycznie jak trzmiele machają skrzydełkami, to to czuć. I to jest, słuchajcie, prawda, bo bardzo podobnie jest w przypadku maleńkich motyli, chociażby z rodziny zawisakowatych, o których niedawno wam nagrywałem. Jeżeli podłożymy rękę pod takiego motyla, to normalnie czujemy, jakby nad nami latał mikroodrzutowiec. Fantastyczna sprawa. To jest straszny film moim zdaniem, nie? To jest taki materiał, który został nagrany najprawdopodobniej w Azji, tak bym strzelał.
Cześć, Stachu.
I tam popularną praktyką są tak zwane walki pająków.
Walki pająków? What the fuck?
I wygląda to dokładnie tak, jak widzicie na filmie. Czyli mamy Patyk i dwa pająki idą naprzeciwko siebie, jak się spotkają, jako że pająki, takie jak na przykład te krzyżakowate, które są na tym oto materiale, one są kanibalami, no, żyją samodzielnie i zazwyczaj takie dwie samice, które też są na filmie, nie będą się tolerować, jeżeli są blisko siebie, po prostu jedna drugą zeżre, co też jest pokazane koniec końców na filmie, no bo po prostu jeden pająk wygrał w cudzysłowie i owinął drugiego siecią i gdyby nie ingerencja potem człowieka, no to najprawdopodobniej tego pająka by po prostu zjadł. Następny film jest przefajnie nagrany, a jest to slow motion z jedzenia pająka przez modliszkę. Szczerze nie mam pojęcia, jaki to jest gatunek modliszki. Tutaj zostawiam sekcję komentarzy dla was, może wy mi powiecie, co to jest konkretnie za gatunek.
Modliszki są strasznie pojebanym owadem.
Natomiast no
W sensie, no to, że swojego partnera cały czas pożerają i tak dalej. Ale ten pająk ma pewnie najszybsza sieć.
ma dziewczyna spust. Już widzę, że to jest samica, bo jest taka grubiutka.
Nie ma? Nie działa?
A pająk, którego ona je, to jest też dla mnie zagadka. Czekajcie. Co to jest za pająk? Szczerze, jak miałbym strzelać, to jest to Pisaura mirabilis, czyli darownik przedziwny, czyli pająk, o którym też kiedyś nagrywałem dla was film. Co by wskazywało na to, że modliszka jest wcale nieduża, bo te pająki w rozstawie są maksymalnie takie. Fajnie nagrany film. Widać, że modliszki to są po prostu urodzone drapieżniki, one potrafią zeżreć absolutnie wszystko, nawet ptaka.
Nie do końca prawda. Pająki dużo częściej zjadają partnerów niż modliszki. O, widzisz.
O, to jest też fajne. Ten film, moi drodzy, kompletnie nie wpasowuje się w tematykę mojego kanału, ponieważ tutaj przedstawione są nie pajęczaki, nie owady, a skorupiaki.
Boże, Boże! Co to?
I jest to samica langusty, czyli takiego stwora morskiego, który często jest podawany w ekskluzywnych restauracjach. Jest oczywiście jednym z owoców morza. No i tak wyglądają jajka langusty, która nie jest homarem. Homarowate i langustowate to są dwie kompletnie różne rodziny skorupiaków. Langusty cechują się tym, że one mają takie dwie najeżone kolcami pałki z przodu i bardzo długie czułki, no i nie mają tych potężnych szczypiec, które mają na przykład homary. Podejrzewam, że to jest film z jakiejś hodowli czy coś, no i czekają na następne pokolenie. To mi podsyłaliście dziesiątki razy, serio, i w końcu pora tutaj rozwiać tajemnicę. Moi drodzy, to co wystaje z tyłka tej modliszce po zanurzeniu w jakimś płynie, podejrzewam, że to nie jest woda, tylko jakieś, nie wiem, albo alkohol, albo coś. To są nicienie, pasożytnicze nicienie, które niestety są utrapieniem wielu, bardzo wielu modliszek, szczególnie w stadium dorosłym.
A to kojarzę. A to ogólnie jest chyba właśnie pasożyt owadowy taki, nie?
No i takie nicienie chowają się czasami w dużej ilości, tak jak to tutaj widzicie, w ciele takiej modliszki, która niestety po pewnym czasie z takimi nicieniami po prostu umiera. No a tutaj te nicienie zostały, brzydko mówiąc, wywabione siłą przez człowieka. W ogóle ta modliszka jeszcze zapolowała na nie, czajcie to?
I opierdala go.
Co za killer! Masakra. <laughs> Tak, kolejny film, czyli to, co
Tyciek, dziękuję serdecznie za Prima. Diabeł dla nowego.
mieliście też kiedyś szansę uświadczyć tutaj u mnie na kanale. To jak Co prawda z innym gatunkiem chrząszcza, ale też był to chrząszcz. To, co widzicie na filmie, jest to bardzo ciekawy, bardzo ładny i dość pospolity gatunek chrząszcza, który występuje w Azji Południowo-Wschodniej, a konkretnie jest to Eupatorus gracilicornis. I chyba mam tego chrząszcza. No, mam. Niestety tylko w takiej formie suszonej i niepreparowanej. One są gotowe do oprawienia, ale widzicie te charakterystyczne 5 rogów, które właśnie ma ten gatunek. Jeden na głowie i 4 na tułowiu. Problem z nimi jest taki, że pomimo swojej pospolitości w naturalnym środowisku, niestety ich hodowla w Polsce jest utrudniona przez brak materiału hodowlanego. Ale chrząszcze są same w sobie piękne i należą do rodziny rohatyńcowatych, bo są to rohatyńce. Przedostatni film, który ukazuje moment
Matko, ja pierdolę.
ugryzienia przez kilka pająków i to też pokazuje, że pająki są bardzo silne, natomiast chciałem zwrócić uwagę dokładnie na ten fragment. Moi drodzy, to co widzicie jest to pająk z po raz kolejny pojawiającej się w tym odcinku rodziny Sparassidae,
Czemu oni dają się im ugryźć, kurwa, w ogóle, co jest?
czyli spachaczowatych, tylko że ten pająk jest dosyć niezwykły, bo w przeciwieństwie do znakomitej większości spachaczowatych, które występują w tropikach, plus niektóre występują w Europie, w Polsce mamy jeden gatunek spachacza,
By the way, takie pytanie z ciekawości. Jakby mi się udało kiedyś coś rozmnożyć, to chciałbyś taki donek w postaci malucha? Oczywiście samo sprzętem do utrzymania. Kurwa, Kamil Otaku? Nie. W sensie nie miałbym gdzie go trzymać. Szczególnie, że nie jestem w swoim domu i tak dalej, stary. Ja mam psy, kurwa, koty. Niech go któryś, kurwa, wpierdoli się tam czy coś. Szczególnie te koty, debile. Co ty?
to ten konkretny pająk, który jest biały i który wgryza się w ludzką skórę, jest to Cerbalus negebensis, czyli spachacz występujący m.in. w Izraelu i ogólnie w takich pustynnych rejonach. One są strasznie ciekawe, niektóre z tych pająków w ogóle potrafią zwijać się w kulkę i toczyć po pustyni, ale to jest temat na inny film. Najciekawsze, co wynika z tego filmu, to że ten pająk nie gryzie tego człowieka po to, żeby go zjeść, tylko po to, żeby się utrzymać na jego skórze. Bo przypominam, że te dwie bulwy, na końcu których są pazury jadowe, to też są odnóża pająków, tak zwane odnóża gębowe i w skrajnych przypadkach, takich bardzo skrajnych, kiedy pająk traci równowagę, on może się nimi wspomóc podczas chodzenia i podczas trzymania się powierzchni. I to właśnie dzieje się tutaj. Ten pająk nie chce ukatrupić tego człowieka, nie chce mu wpuścić jadu, on się trzyma, żeby nie odpaść od powierzchni. Czajcie to? To jest niesamowite. No i na końcu jeszcze widzimy, to chyba kiedyś komentowałem, jak jakiś latrodectus tutaj już typowo wgryza się w człowieka. No, latrodectusy są trochę głupiutkie. I ostatni materiał, który jest moim zdaniem najmocniejszy, przedstawia ugryzienie wielkiej, ogromnej skolopendry.
O fuj.
I to po pierwsze jest pieruńsko bolesne, to po drugie jest bardzo nieprzyjemne w dalszych skutkach, bo skolopendry są zazwyczaj silnie jadowite.
No i po trzecie, sam rozmiar tej skolopendry robi kolosalne wrażenie. Co do gatunku skolopendry, bo to może Was zastanawiać, to mam tu dwóch kandydatów i po pierwsze jest to Scolopendra galapagoensis, czyli jedna z największych skolopendr na świecie, a po drugie jest to Scolopendra gigantea, czyli
Co on odpierdala całego kurczaka?
chyba druga pod względem wielkości największa skolopendra świata, która osiąga no takie rozmiary. Widziałem osobniki na zdjęciach po 40 cm, więc jest to kolos wśród skolopendr. Ta, którą mam, to jest Scolopendra sp White Legs i ją też mogliście widzieć na niektórych nagraniach. Ona jest jeszcze dzieciaczkiem, jest taka, ale będzie taka. <laughs> Miejmy nadzieję. I to już wszystkie materiały na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Sekcja komentarzy jest Wasza. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu materiałach. Czy chcecie, żebym ich nagrywał więcej, czy mniej. I widzimy się w kolejnym filmie. Hej!
Pojebane. Pojebane.